Dzisiaj zaczęliśmy drugi dzień łowienia. Pogoda jak na razie troszkę nas dolało, ale szybko nas wysuszyło wiatrem. Nie wiem, czy będzie widać, chodzą małe chmurki. Stoimy w takiej zatoczce osłoniętej od wiatru. Łowimy dalej na blachy. Wczoraj były super efekty na nie, więc cały czas śmigamy blachami. Będziemy po kolei obławiać zatoczki. Zaraz Wam pokażę. No, łowimy bez echosondy. O, nie wiem, czy to będzie widać. Łowimy w takich zatoczkach. Na Google Earth sobie sprawdzamy, gdzie są wypłycenia. Fajnie to wszystko widać z góry. No i po prostu o, jesteśmy w tym miejscu, gdzie ta niebieska kropka. I będziemy obławiać te wszystkie wyspy. Zobaczymy, z jakim efektem. Na pewno zobaczycie na filmie. Oby tylko coś dopisało. Drugi dzień. Ła, trafił się taki okonik. Niestety pogoda jest masakra. Dzisiaj strasznie ryby marnie biorą. No ale, ale coś tam się dzieje. Rybka wraca do wody. Patrzcie, jaki okoń.
Ojejku. O kurde. Rekord. O, jaki spaśle.
O, ale piękny. O, zobaczcie.
Wyłączył? A nie. <laughs> Do wody.
O, niesamowity.
Siupaj.
Niesamowite ryby. <laughs> Warto było płynąć tyle. Naprawdę warto. Wow. Wow, znowu trafiliśmy jakąś ładną rybkę w naszej zatoczce. A mi się wydaje, że szczupak. Nie mam pojęcia, co to może być. Jeszcze, jeszcze nie widzieliśmy ryby, ale przywaliło ładnie.
Uhuhu.
Uhuhu, piękne. Piękne, mocne, wybarwione. O, zobaczcie, co robi. Ściąg podniosłem kotwicę. Już parę razy mi się tak zdarzyło, że mi szczupak weszedł w kotwicę. I bliny od kotwicy się urwał. Zobaczcie. Będzie skakał. Nie chciałbym go stracić. Nie chciałbym go stracić. O, skopany.
Nie wiem, czy nagrywa, bo mi nic nie pokazuje.
Tak.
O, tam są jakieś patyki. O, jakieś zaczepy.
No jest wybarwiony. O, ha, ha, ha. Pomału, pomału, pomału.
Nie chcę, żeby w zaczepy nie poszedł teraz.
No ja wiem, tylko...
Czy... O, ale ma moc.
Ale jest wybarwiony pięknie.
O Jezu, jaką ma paszczę. Powiem wam, że jest kawał ryby.
Bierzemy.
Zmierzcha.
Trzymasz w górę?
Aha.
dziewięćdziesiąt osiem.
A, dziewięćdziesiąt osiem centymetrów.
Czekaj, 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 czekaj.
dziewięćdziesiąt osiem centymetrów. Dwa centymetry brakło, brakło do metra. O, poszedł. Fuck. Pociągnę. O, co za ryba. A, dziewięćdziesiąt osiem centymetrów. No pięknie. Nieźle. Dobra, trzeba się tylko teraz pozaklejać.
Nie wiem, gdzie przystopować.
U góry.
No pokaż tą ranę.
Zobaczcie na to, jaka dziura.
No.
Ach.
<laughs> No to będziemy się teraz op- op- opatrunki robić.